Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na porcję histerycznego ględzenia. Hej, łobuzy. To tak, dzisiaj o upadku kolejnej już komunistycznej ekipy. Jak zresztą widzicie, jak można się zorientować, te komunistyczne władze, one gdzieś tak długo nie ciągną, prawda? 10 lat, można powiedzieć, w takich okresach, w takich cezurach mieszczą się zazwyczaj te rządy poszczególnych dyktatorów i ich ekip. Tak było również i w przypadku Edwarda Gierka. O tyle, o ile w pierwszym okresie jego rządu, w pierwszej połowie lat 70., można powiedzieć, szczęście pierwszemu sekretarzowi sprzyja i świetnie to szczęście wykorzystuje, tak teraz, w końcówce lat 70., a w zasadzie u progu lat 80., bo mówimy już o roku 1980, szczęście od Edwarda Gierka się definitywnie odwróciło. Zima stulecia, słuchajcie, na pewno słyszeliście, na pewno bardzo często w mediach przy okazji zim, które przeżywamy, takiego określenia się używa. Z reguły używa się go, by podkreślić to, że tych zim już teraz nie ma, nie? Bardzo często mówi się o tak zwanej zimie stulecia. Słuchajcie, zima stulecia zawitała do Polski właśnie na przełomie lat 1979-1980. Wiadomo, że zawsze zima, taka tęga, duża, z ogromnymi opadami śniegu, zawsze negatywnie wpływa na życie państwa, na życie społeczeństwa. Tak było i w tym przypadku. I tak już niewydolny system, bo tu pamiętajcie, że ogólnie system komunistyczny jest niewydolny, prawda? Ja tu tylko przypomnę, że w kwestii gospodarki system komunistyczny, zresztą nie tylko w kwestii gospodarki, ogólnie system komunistyczny należy do systemów utopijnych, prawda? Czyli z punktu widzenia politologii do systemów, które nie mogą się sprawdzić w praktyce. Nie? To są systemy czysto teoretyczne, tak jak anarchia na przykład. W praktyce w zasadzie prowadzą donikąd. No niestety ci nasi włodarze komunistyczni nie za bardzo to rozumieją. Potęguje to wszystko ten efekt złej, słabej sytuacji gospodarczej progu lat 80. potęguje dług, który Edward Gierek w latach 70. zaciągnął. Fakt faktem jest, że ten powiew lepszego życia w latach 70. ma miejsce w PRL-u, ale słuchajcie, to lepsze życie jest na kredyt.
A jak wiadomo, powszechnie kredyty i wszelkiej maści pożyczki są bardzo fajne, ale mają jedną wadę. Trzeba je kiedyś oddawać. No niestety, jak się później nie ma z czego, a tak było w omawianym przez nas tutaj przypadku, no to mówimy o dosyć potężnym kryzysie. A w zasadzie mówić o kryzysie to jest zbyt delikatne określenie. PRL u progu 80 roku w zasadzie stoi na krawędzi bankructwa. Gospodarka jest niewydolna, zaczyna szaleć inflacja, długi trzeba spłacać, nie ma z czego. Ogólnie zima, która potęguje ten cały chaos, pustki w sklepach, te przysłowiowe nagie haki, nie? Tak się żartowało, jak po japońsku nazywa się sklep mięsny w Polsce. W odpowiedzi mówi się nagie haki, prawda? I faktycznie, słuchajcie, to są niby takie żarty. Dzisiaj jest to powtarzane o tym occie w sklepach, że tylko ocet na półkach był, ale no, taka była rzeczywistość. Nie? Do tego, można powiedzieć, doprowadziły rządy komunistyczne. Nie tylko Edwarda Gierka. To nastąpiła pewnego rodzaju kumulacja, prawda, w tym końcówce lat 70., ale za fatalny stan gospodarki i fatalną kondycję finansową społeczeństwa, w zasadzie siła nabywcza wynosi zero, za to odpowiadają komuniści, prawda? Rządy komunistyczne i gospodarka centralnie sterowana, centralnie planowana. Braki w sklepach, braki zaopatrzeniowe, burzące się społeczeństwo. Jak reagują komuniści? No znowu, chciałoby się powiedzieć, nie będę się powtarzał, nie? Ale no niestety trzeba się powtórzyć. Znowu reagują w jedyny znany sobie sposób, czyli fala aresztowań, jakieś roszady na wysokich stanowiskach kierowniczych w państwie, między innymi z stanowiskiem premiera żegna się Jaroszewicz, ale to nie pomaga. Słuchajcie, to niestety nie pomaga. 1 lipca 1980 roku wprowadza się kolejne podwyżki cen, no bo w jakiś sposób trzeba to zatowarowanie reglamentować, prawda? Trzeba te braki finansowe uzupełniać. No domyślacie się, jak reaguje społeczeństwo. Społeczeństwo jest na progu buntu, ale takiego już buntu niespotykanego do tej pory.
W lipcu zaczynają stawać powoli zakłady Lubelszczyzny. 14 sierpnia staje Stocznia Gdańska, ten wielki symbol robotniczego oporu przeciwko komunistom. Zaczęło się bardzo banalnie, nie poszło tym razem o podwyżki w Gdańsku, ale o wyrzucenie z pracy Anny Walentynowicz, działaczki opozycyjnej, prostej robotniczki w zasadzie, której władza starała się ze stoczni pozbyć. W jej to obronie zorganizowano jeden z najsławniejszych strajków nie tylko w historii Polski, ale w ogóle w historii walki jakiegoś społeczeństwa z dyktaturą. Na czele tego strajku staje znany już dosyć mocno Lech Wałęsa. Konstruuje się podczas tego strajku sławne 21 postulatów. Jeżeli kiedyś będziecie w Gdańsku i będziecie mieli na tyle czasu, to gorąco polecam wybrać się na teren stoczni. On jest dzisiaj już dużo, dużo mniejszy niż w 80 roku, ale brama prowadząca do stoczni, na której to wywieszono te 21 wypisanych postulatów, jest w niezmienionym stanie utrzymywana i te postulaty można sobie tam zobaczyć. Gorąco polecam odwiedzić to miejsce. Nic więcej tam w zasadzie już nie ma, nie? Obok jest Centrum Solidarności, nowoczesny bardzo budynek, ale sama brama i te 21 postulatów naprawdę robi wrażenie. Zresztą na różnych filmach, w różnych kronikach można również to zobaczyć. Ogromne drewniane tablice, bardziej ze sklejki i na nich wypisane tak po prostu odręcznie 21 sławnych postulatów, takich żądań robotniczych postawionych władzy ludowej. Strajkującym pomagają w zasadzie wszystkie organizacje opozycyjne, które wtedy w Polsce działają. Świetną robotę, można powiedzieć, robi ROBCiO, czyli ta organizacja powołana do informowania społeczeństwa, do kolportowania informacji pomiędzy strajkującymi a resztą kraju. Wywiązują się z tej roboty fantastycznie. Dzięki ich ulotkom, dzięki ich pracy, można powiedzieć, społeczeństwo dosyć dobrze orientuje się, o co strajkujący walczą, co u nich słychać, byśmy dziś powiedzieli, czego potrzebują. Strajkującym pomaga Kościół, pomagają artyści. No w zasadzie można śmiało użyć terminu całe społeczeństwo staje murem za strajkującą stocznią.
26 sierpnia 80 roku w zasadzie strajkuje już cały kraj. Tu już nie ma w zasadzie jakiegoś dużego zakładu pracy, który by nie przyłączył się wtedy do strajku. Czyli od lipca, kiedy ta akcja się zaczęła, do praktycznie końca sierpnia, można powiedzieć cały kraj, cała ta przemysłowa część kraju stanęła i strajkuje. 31 sierpnia 80 roku następuje niesłychany przełom, ponieważ władza skapitulowała. Coś, czego jeszcze w historii PRL-u nie widzieliśmy. Prawda? Ta władza nigdy przed robotnikami nie kapituluje. Ta władza oczywiście robi pewnego rodzaju roszady, zmiany na stanowiskach, ale zawsze krwawo i bezwzględnie bunty tłumi i oczywiście nie daje tego, o co robotnicy proszą, o co strajkują. Teraz, 31 sierpnia, następuje podpisanie tych właśnie postulatów, z których najważniejszy to legalizacja wolnych związków zawodowych. Jest to, tak jak powiedziałem, jest to wydarzenie bez precedensu, jedno z najważniejszych wydarzeń w komunistycznej historii Polski, ponieważ to 31 sierpnia 80 roku powstała ta sławna i znana na cały świat Solidarność. Czyli jednocześnie związek zawodowy, ale również ruch, taki oddolny, masowy ruch, byśmy powiedzieli nawet niepodległościowy, prawda? Ruch, który nie tylko stawia sobie cele takie jak każde związki zawodowe, ale również stawia sobie za cel walkę o wolną Polskę, oczywiście w granicach prawa, które ma, nie? Które w PRL-u obowiązuje. Nazwę Solidarność wymyślił Karol Modzelewski, to taka ciekawostka, i ona w zasadzie stała się takim symbolem walczących o wolność nie tylko w Polsce. Nie tylko w Polsce, bo takie maleńkie anagramy Solidarności na znak jednoczenia się z walczącymi robotnikami w Polsce, strajkującymi robotnikami w Polsce przypinają sobie tacy, byśmy powiedzieli dzisiaj, celebryci świata zachodniego. Nie? Pokazują to. Pokazują tą swoją akceptację dla tego. Nie? Czyli Solidarność to jest, byśmy powiedzieli, chyba pierwsza organizacja, której udało się odnieść bardzo taki medialny sukces na Zachodzie. Ona jest powszechnie znana, powszechnie szanowana, a Lech Wałęsa urasta do rangi takiego symbolu, symbolicznego przywódcy w walce z komunistycznym terrorem.
5 września ze stanowiska przez swoich współpracowników zostaje usunięty Edward Gierek. Czyli w łonie samej partii komunistycznej, w łonie samego PZPR-u te decyzje o legalizacji Solidarności niestety nie cieszyły się zbytnim poparciem. Tam nie ma na to takiej powszechnej zgody. Zresztą wydaje się, że sam nawet Edward Gierek tak do końca nie wiedział, co w tej sytuacji zrobić. Zdaniem wielu komunistów ówczesnego czasu nie była to przemyślana decyzja, nie była to decyzja zgodna z ideami komunistów. Należało rozprawić się ze strajkującymi siłą. Natomiast trzeba tu przyznać, oddać pewne honory ekipie Gierka, że zdecydowali się ustąpić i to ustąpić na całej linii. Zamiast Edwarda Gierka na stanowisku pierwszego sekretarza PZPR pojawia nam się Stanisław Kania. 24 zaś października, nie mając w zasadzie innego wyjścia, sąd w Warszawie rejestruje, już tak ostatecznie rejestruje ten nowy, wolny, pierwszy wolny związek zawodowy w Polsce. Komuniści będą próbowali jeszcze różnymi sposobami powstrzymać ten, by się wydawało, błąd, jaki popełnili 31 sierpnia, nie, ze swojej perspektywy, ale na próżno. Te wszystkie wysiłki, które Stanisław Kania i jego ekipa będą się starali przeprowadzić, niestety do niczego nie prowadzą. Do Solidarności zapisują się dosłownie miliony Polaków. Oblicza się, że ta organizacja w ciągu tych kilku miesięcy od swojego powstania zrzeszała około 9, nawet do 11 milionów członków. To jest, słuchajcie, ogromna liczba. Ogromna liczba. PZPR w największym, takim kulminacyjnym momencie swojego istnienia zrzeszał około 3 milionów członków. To też nie jest mało, prawda? Ale jednak PZPR działa już dziesiątki lat. Natomiast tu fajnie nam to się obrazuje, jakie są relacje w społeczeństwie, jakie są dążenia tego społeczeństwa, nie? Jakie są oczekiwania tego społeczeństwa, że no chyba nadchodzi kres tej władzy. To się czuje, byśmy powiedzieli, w powietrzu, nie? Żeby nie powiedzieć w moczu, prawda? To się czuje w tamtym okresie, że to się po prostu, to wisiało nad tym krajem, że władza ustępuje, słaba władza już ustępuje, nie mogąc dłużej dzierżyć władzę nad państwem. Czy tak się jednak do końca stanie? No właśnie.
Jak się domyślacie, komuniści jeszcze ostatniego słowa nie powiedzieli i o tym, jak ten komunistyczny beton, ta najbardziej ortodoksyjna, najbardziej, można powiedzieć, zagorzała w swoich poglądach część PZPR-u zareaguje, o tym w odcinku następnym. Trzymajcie się i do usłyszenia.